Trzeci tom, 25 lipca 1900 roku. Jezus przynosi Luizie ulgę w jej goryczy. W Jezusie nie ma okrucieństwa, ale jest tylko miłość. Dziś rano mój ukochany Jezus przyszedł i pokazał mi maszynę. Wydawało się, że wiele ludzkich kończyn jest w niej zmiażdżonych. Ukazał mi w powietrzu jakby dwa symbole kar, które wzbudzały przerażenie. Któż mógłby wyrazić trwogę mojego serca na widok tego wszystkiego? Jednak błogosławiony Jezus, widząc mnie tak rozgoryczoną, powiedział do mnie: Córko moja, odsuńmy na trochę to, co nas tak bardzo dręczy, i przynieśmy sobie ulgę, zabawiając się wzajemnie. Któż mógłby wyrazić to, co wydarzyło się między mną a Jezusem podczas tej zabawy? Któż mógłby opisać czułą miłość, podejścia, pocałunki i pieszczoty, które sobie okazywaliśmy? Chociaż mój umiłowany Jezus mnie przewyższał, bo ja, będąc słabą, mdlałam, to nie mogąc pomieścić w sobie tego, co On mi dawał, powiedziałam: Mój umiłowany, dosyć, dosyć, gdyż już nie mogę, słabnę. Moje biedne serce nie jest wystarczająco duże, aby przyjąć tak wiele. Na razie więc wystarczy. Potem, chcąc mnie skarcić za moją wczorajszą wypowiedź, powiedział do mnie łagodnie: Pozwól, że wysłucham twoje skargi. Powiedz mi, powiedz, czy jestem okrutny? Czy moja miłość dla ciebie przemieniła się w okrucieństwo? A ja, cała zawstydzona, powiedziałam: Nie, Panie. Kiedy przychodzisz, nie jesteś okrutny, ale kiedy nie przychodzisz, przyznaję, że jesteś okrutny. Uśmiechając się na moje słowa, dodał: Mówisz, że jestem okrutny, kiedy nie przychodzę. Nie, nie, we mnie nie ma okrucieństwa, we mnie wszystko jest miłością. Wiedz, że jeśli jestem okrutny, jak ty mówisz, to bycie okrutnym jest jeszcze większą miłością.